No dzień dobry wszystkim. Dzisiaj zaczniemy od bardzo smutnej, a wręcz tragicznej wiadomości, ponieważ 1 lutego 2024 w wieku 76 lat odszedł Carl Weathers, którego możecie kojarzyć z wielu, bardzo wielu ról filmowych i serialowych. Rodzina Weathersa opublikowała wpis mówiący o tym, że 1 lutego 2024 Carl Weathers odszedł spokojnie w śnie. Oczywiście jest to straszna wiadomość. Carla Weathersa będziemy pamiętali, przynajmniej ja, z roli Apollo Creeda w filmie Rocky. Oczywiście jego ostatnia rola była w świecie z Gwiezdnych Wojen, czyli Mandalorian. W Mandalorianie Weathers wcielił się w Griffa Kargę. W komentarzach dajcie mi znać, która z jego ról jest najbliższa waszym sercom. A teraz przechodzimy do MCU, ponieważ Jeremy Renner nieco ponad rok po prawie śmiertelnym wypadku, który miał miejsce 1 stycznia 2023, jest gotowy, aby wrócić do MCU. Jeremy Renner, który teraz ma 53 lata, powiedział, że zawsze jest chętny i jeżeli będą go chcieli, on wróci. Podczas wypadku Jeremy Renner doznał naprawdę poważnych kontuzji. Myśleliśmy, cały świat myślał, że nie wyjdzie z tego, jednak on jest prawdziwym superbohaterem, Hawkeye jest prawdziwym Avengerem, no i dał radę. Powiedział Jeremy Renner w wywiadzie, że jest mniej więcej w 90% w tym samym stanie, jakim był przed wypadkiem. Robi wszystko to, co musi robić. Teraz skupia się tylko i wyłącznie na jakby życiu fitness, na tym, aby jego życie nabrało nowego sensu i aby wiecznie polepszać swój stan psychiczny i fizyczny. Jednocześnie powiedział, że jest gotowy do powrotu do Marvela. Dajcie mi znać, czy chcielibyście, aby Hawkeye powrócił. Szczerze mówiąc, serial o jego solowych przygodach był bardzo przyjemny i chętnie zobaczyłbym kontynuację. Jednak My Time to Shine Hello na Twitterze czy na Xie napisała coś, co niestety jest smutną wiadomością, ponieważ według niej Hawkeye już nie powróci do MCU, przynajmniej nie w takiej roli, jaką miał poprzednio. Jeżeli powróci, no to małe cameo w Secret Wars. No i ja powiem, że każdy powrót będzie dobry, nawet jeżeli to cameo, bo Jeremy Renner myślę, że zasłużył na powrót, przynajmniej aby pożegnać się jeszcze raz z wszystkimi fanami. Być może poświęci życie tak, jak zrobiła to Natasha w Avengers Endgame i wtedy to byłoby naprawdę mocne odejście od franczyzy. A teraz Zanim przejdziemy dalej, to chciałbym zaprosić Was do sklepu eneba.com, do którego link znajdziecie w opisie. Aktualnie trwa tam promocja na gry z serii Persona, które możecie kupić w śmiesznie niskich cenach. A jeżeli nie interesuje Was Persona, no to macie oczywiście do wyboru inne gry, które są w bardzo dobrych promocjach. A jeżeli nie gry, no to macie karty podarunkowe Netflix, Razer, Amazon, Tinder, iTunes, do ładowania telefonów i wiele, wiele innych. Czwarty sezon Hannibala od NBC. Prawdopodobnie powstanie. Mads Mikkelsen powiedział nam co nieco na temat tego, w jakim stanie jest czwarty sezon Hannibala. Od premiery trzeciego sezonu minęło prawie 10 lat. Z tego co kojarzę, to finał miał miejsce latem 2015 roku, czyli minęło prawie 10 lat. Jest to idealny moment, aby rozpocząć pracę nad czwartym sezonem, tak aby ten miał premierę w dziesięciolecie powstania trzeciego sezonu, czy raczej premiery ostatniego odcinka trzeciego sezonu. Mads Mikkelsen promuje swój nowy film i dla Business Insider powiedział co nieco na temat tego, co Bryan Fuller, czyli twórca tego serialu, ma w zanadrzu. Oczywiście nie mógł zdradzić tego wszystkiego, żadnych informacji, w razie gdyby serial jednak powstał i to jest właśnie ta informacja. Powiedział, że Bryan Fuller ma kilka pomysłów na to, jak rozpocząć czwarty sezon. Powiedział tak mniej więcej, że według niego idealnym pomysłem byłoby po prostu przeskok czasowy, no bo między, wiecie, aktorzy nie stają się młodsi, zresztą to sam Mikkelsen powiedział, tak więc przeskok czasowy o kilkanaście lat byłby idealnym rozwiązaniem, no ale nie może się podzielić tymi pomysłami w razie, gdyby jednak doszło do produkcji czwartego sezonu. Dajcie mi znać, czy chcielibyście coś takiego. Trzeci sezon zakończył się w naprawdę ciekawym miejscu, nie będę mówił w jakim, mimo że minęło prawie 10 lat, bo może ktoś z Was nie oglądał tego naprawdę świetnego serialu. Wydaje mi się, że Mads Mikkelsen jest najlepszym Hannibalem. No oczywiście tutaj Anthony Hopkins jest mistrzem, ale Mads Mikkelsen jest prawie na równi z tym, wiecie, pierwotnym, oryginalnym i takim Hannibalem, którego wszyscy mają w sercu. Dajcie mi znać, czy ewentualnie oglądaliście, czy macie pomysły na czwarty sezon, czy chcielibyście, a może niech już pozostaną przy tych trzech sezonach, z którego trzeci zakończył się w takim momencie, że nie ma opcji, żeby nie powstał czwarty sezon. A teraz kolejna sprawa, kolejna franczyza, kolejna trzecia część, czyli Sonic część trzecia. Ponieważ właśnie dostaliśmy pierwszy teaser, logo i datę premiery oraz kilka fajnych informacji dotyczących obsady. Właśnie otrzymaliśmy teaser, 20-sekundowy teaser mówiący o tym, że Sonic 3 będzie miał premierę 20 grudnia 2024. To znaczy teaser mówi o grudniu 2024, ale wszystkie outlety mówią, że film zadebiutuje 20 grudnia tuż przed świętami i będzie walczył o pieniążki wraz z Mufasą, czyli historią o Królu Lwie, coś takiego. W trzeciej części głównym wrogiem Sonika będzie Shadow. Tak naprawdę o fabule Sonika 3 nie wiemy zbyt wiele, ale wiemy, że Robotnik powróci, czyli Jim Carrey wróci ze swojej emerytury, która trwała no 2 lata. Przynajmniej 2 lata temu Jim Carrey ogłosił, że już ma dość grania w filmach i teraz będzie sobie malował obrazy, a tu jednak Variety mówi, że Jim Carrey powróci jako doktor Robotnik, który teoretycznie zginął na końcu drugiej części, ale tak naprawdę nie zginął, no bo nie odnaleziono jego ciała, czyli wiecie, że to są drzwi otwarte. No więc doktor Robotnik, Shadow, być może Knuckles, być może, oczywiście, no nie być może, na pewno Sonic się pojawi, tak więc no wydaje się, że będzie to kolejny sukces, ale który film zwycięży? Czy będzie to Mufasa, czy będzie to Sonic 3? Zobaczymy już w grudniu tego roku. A teraz mam dla Was mega aktualizację dotyczącą Deadpoola 3. Reszta tego materiału będzie dotyczyła Deadpoola 3. Po pierwsze, Kevin Feige rozpoczyna tak naprawdę marketing Deadpoola 3. Taki wiecie, już wchodzimy na inny etap, ponieważ Kevin Feige, czyli szef Marvela, podczas rozdań nagród Saturna nosił czapeczkę. Jak wiecie, on zawsze nosi jakieś tam czapeczki. Praktycznie nigdy nie można go zobaczyć bez nakrycia głowy. I tym razem miał czapkę z Deadpoola 3, ale miał ze zaktualizowanym logo, które połowa, czyli lewa strona pokazuje nam Deadpoola i druga połowa, prawa strona pokazuje nam Wolverina i jego maskę. No i powiem wam, że coś takiego to ja lubię. No i teraz portugalski portal opublikował opis zwiastuna, który ma pojawić się według plotek podczas Super Bowl i raczej pojawi się. To znaczy 99% szans, że się pojawi ten zwiastun, czy ten teaser, ta zajawka Deadpoola 3. No i według tego portalu, który był oczywiście po portugalsku, ale Google Translator przetłumaczyło go, tak więc opis zwiastuna, który prawdopodobnie, a raczej na pewno pojawi się podczas Super Bowl, brzmi tak. Zwiastun wciąż będący zwiastunem będzie naturalnie skupiał się na Deadpoolu, który przechodzi kryzys wieku średniego i porzucił życie bohaterów. Teraz sprzedaje samochody, żeby się utrzymać.
Następuje szybki i efektowny występ Wolverina, który na podglądzie wbije pazury w rywala. Deadpool z kolei otrzymuje Logana pseudonimami naśmiewającymi się z jego włosów. Jest przekleństwo i ocena jest zdecydowanie dla dorosłych. Ponadto pojawiają się inni mutanci. Poczekaj, żeby dowiedzieć się kto. No i teraz tak, wiem, że to jest dosyć toporne i takie dziwne tłumaczenie, no bo wiecie, to jednak sztuczna inteligencja tłumaczyła. W każdym razie, o co chodzi? Wydaje mi się, że po prostu Deadpool będzie sprzedawcą używanych samochodów. Pojawi się w jego świecie Wolverine, który nie będzie jakby wierzył. To znaczy tak, będzie Wolverine gadał z Deadpoolem i wydaje mi się, że on będzie mówił: nie, nie jestem tym Deadpoolem, bla bla bla, daj mi spokój, teraz jestem sprzedawcą samochodów, bla bla bla. No więc, żeby się przekonać, Wolverine po prostu wbije mu w głowę <laughs> swoje szpony. No i zobaczy, że jednak Wade nie ginie, no i tym samym, jakby wiecie, no jego przykrywka się spali i wtedy ruszą na tą multiwersalną przygodę, aby prawdopodobnie uratować świat Wolverina. Takie mam wrażenie, że tak będzie. No i tak jak powiedziałem, zwiastun ma pojawić się podczas Super Bowl 2024, czyli 11 lutego. W Polsce będzie to 12 lutego. I teraz tak. Wydaje mi się, że będzie to teaser. To znaczy zazwyczaj są to teasery, które trwają mniej więcej 15, 30 do 45 sekund podczas przerwy w meczu. No i takie zwiastuny czy takie teasery kosztują naprawdę dziesiątki milionów dolarów. I wydaje mi się, że to będzie teaser, który właśnie pokaże to. Będzie kilka po prostu ujęć z głównego zwiastunu, który pojawi się nieco później. Na Reddicie znalazłem taką oto rubrykę, czy takie oto zestawienie, kiedy pojawił się pierwszy zwiastun do filmu i kiedy film miał premierę. No i jak widać, jest to głównie około 120-130 dni. Biorąc pod uwagę tą rozpiskę, wychodzi na to, że pierwszy taki pełny zwiastun powinien pojawić się około połowy marca 2024, czyli około 130 dni przed premierą filmu. 120, między 120 a 140, no wiecie, to jest taka średnia. No i to miałoby sens, ponieważ patrzcie, w połowie listopada pojawiłby się teaser, czyli teaser zapowiadający pełny zwiastun i miesiąc później pojawiłby się pełny zwiastun. No to jest wszystko tak logicznie poukładane, że to nie może być przypadkiem. Dajcie mi znać, czy uważacie tak samo, czy jednak uważacie, że podczas Super Bowl Studio Marvel wykupił pełen taki 2,5-minutowy zwiastun. Ja bardzo wątpię, bo oni chcą podsycać ten ogień, nie chcą wrzucić boom wszystkiego, co mają w ogień, aby fani wybuchli, tylko chcą powoli rozpalić ten ogień i go podsycać, podsycać aż do samej premiery filmu. Trzymajcie się, na razie.